Siemaneczko, ja jestem Sebolevsky i witam Cię w nowym odcinku. W dzisiejszym filmiku pokażę, jak obsługiwać Reapera, jak nagrywać, jak nagrać swój pierwszy kawałek i podstawowy, naprawdę podstawowy mix, jak to zmiksować, żeby to jako tako brzmiało. Oczywiście nie jest to profesjonalny mix, ale dla początkujących twórców na pewno się przyda. Więc mamy Reapera, więc co teraz? Teraz trzeba znaleźć beat. Możecie ten beat albo kupić, oczywiście, albo zajebać z YouTube'a, tak? Bo jest dużo free beatów. Wpisujemy sobie, nie wiem, type beat. Ja zawsze wpisuję, na przykład wpisywałem zawsze 2020, ale mamy już nowy rok, więc 2021. Szukamy sobie jakiś bicik, nie wiem, pierwszy lepszy. Weźmiemy sobie, nie wiem, weźmiemy sobie ten na przykład. Mamy sobie bicik, prawda? Mamy. Więc teraz wypadałoby go pobrać. Jeżeli mamy już bicik, bo mamy, tak? Mamy sobie bicik, więc polecam, tutaj jest taka strona audiokitchen.com. Sobie przerzucamy ten bicik tutaj. Uploadujemy, musimy chwilę poczekać. Więc zanim tutaj się to zrobi, to wrzucamy sobie ten bicik tutaj. Mamy ten bicik, tak? Mamy ścieżkę, kółkiem myszy przesuwamy i mamy ścieżkę, tak? Mamy, dobra. Klikamy dwa razy, mamy ścieżkę. Ja tutaj mam odsłuch z miksera, więc z interfejsu, więc ja sobie klikam od razu na otako.
Ja tutaj od razu.
Tu oczywiście to musi być zaznaczone. Jeżeli to mamy zaznaczone, to możemy przejść do FX-ów, tak? Dodajemy sobie Autotuna Antaresa. Jest do pobrania gdzieś w internetach, więc nie ciężko to znaleźć. Po Antaresie dodajemy sobie kompresor dla idiotów. Też w internecie można znaleźć, jak sobie wpiszecie tą nazwę i Reaper na przykład, to znajdziemy. Wbudowany kompresor, equalizer i reverb. Takie podstawowe wtyczki. Mam sobie tutaj już preset ustawiony. I teraz wystarczy tylko poczekać, aż <laughs> ustawi nam ten klucz. Ale zanim to nastąpi, to przejdziemy dalej. No zależy, ja nie ogarniam zbyt dobrze, więc jeżeli ktoś nie jest doświadczony i jeżeli ktoś tego nie ogarnia, to najlepiej wziąć Clear Vocals tutaj. Kompresor dla idiotów damy tutaj na, ja tak przeważnie na 0, no zależy, to trzeba już na słuch oczywiście. Kompresor tak samo na słuch, ale to już kolejna, equalizer na słuch, ale to jest kolejna sprawa. Kompresor wbudowany, ja zawsze biorę Modern Vocal, ciszam sobie tak leciutko i tutaj daję tak, zależy, jak to brzmi, jak to jest ciche, to podgłaszam, jak jest głośne, to trochę ściszam, więc na razie damy 3,8. No i reverb, ustawiamy sobie Sweet Verbo, no i zależy też od numeru, jaki chcemy uzyskać efekt. Ja przeważnie tak około minus 40, może trochę nawet ponad 40 daję. Dobra, ustawiło nam tutaj klucz. Tutaj mamy 12 atak, to wpisujemy w Google sobie Audio Key Graph, wchodzimy w grafikę i skoro mamy 12A, to wiemy, że to jest to D flat minor. Przechodzimy do Autotuna i ustawiamy sobie D z hashtagiem minor. I mamy już autotuna. Jeżeli chodzi o te rzeczy, ja mam już w presecie, ale pokażę wam to na domyślnym. Ustawiamy sobie jeszcze raz tutaj minor, tutaj D flat i tu tak, humaniza daję na full. Tutaj daję, no zależy też od tego, czy chcę duży, czy mniejszy tune. Tak na ogół ustawiam około tam 40. Tutaj też zależy, jak damy na 0, to mamy w 100% rozkręconego tuna i to jest taki na max chamski autotune. Ja najczęściej daję albo na 5, albo na 10, albo jak w ogóle chcę mniej tego autotuna, żeby był, ale żeby go mniej było słychać, to daję tak na 15. Więc zostawmy 15 i natural vibrato to ustawiam tak też około 5, 6, też zależy od numeru. Ustawimy sobie to tak, tutaj wszystko idzie na 0, tylko to tutaj zostaje na 100. To wszystko idzie na 0 i mamy gotowe. I tutaj jeszcze w sumie low male sobie ustawiamy i mamy gotowe. I jak widzicie, jest tak samo praktycznie jak w domyślnym, tak samo w moim presecie. Dobra, mamy wszystko ustawione, więc wypadałoby teraz coś nagrać, tak? Żeby nagrać, jeżeli mamy gotową ścieżkę, kliknięte tutaj, ten czerwony przycisk mamy kliknięty, mamy bicik, ściszamy sobie w słuchawkach odsłuch, bo wiadomo, później, jeżeli mamy głośne słuchawki, to na przykład jak ja, to później słychać ten beat, bo mikrofon łapie po prostu te dźwięki, więc ja sobie zawsze ściszam. I żeby nagrać, klikamy ten przycisk tutaj. Więc ja nagram, zrobię cięcie i zaraz wracamy. Dobra, mamy nagraną pierwszą ścieżkę. Tutaj dopiero gdzieś wszedłem, więc możemy sobie to usunąć, po prostu przyciąć. Klikamy Shift i przesuwamy sobie dowolnie, jak chcemy. Warto tego używać, bo to jest bardzo przydatna rzecz, przycinanie, tak samo jak w montażu filmów, montowanie i cięcia, więc mamy tutaj gotową ścieżkę, zwrotkę, whatever. I jeżeli już to mamy i chcemy na przykład dograć podbitki, klikamy jeszcze raz. To wyłączamy, pamiętamy, żeby jak bierzemy nową ścieżkę, to tą odhaczać, bo nagra nam po prostu na tej ścieżce, co już mamy nagraną, więc tego nie chcemy. Jeżeli chcemy podbitki, ja najczęściej robię tak, że sobie kopiuję te FX-y, czyli Ctrl C, Ctrl V i mamy drugą ścieżkę. Możemy sobie ją teraz nagrać. No i dobra, mamy drugą ścieżkę gotową z podbitkami. Tak samo jak tamtą sobie przycinamy, proszę bardzo, elegancko i mamy tutaj podbitki. Warto je sobie ściszyć na jakieś tam 5 i tak naprawdę mamy gotową zwrotkę. Możemy jej posłuchać. Nagrane na freestylu. Kiedy sobie wchodzę, no to ziom, teraz sprawdzaj mnie, bo robię to, co chcę, kurwa, robię to, co chcę. I nawet nie mów, że nie mogę, no bo opór flex, opór swag, wow, PLN. Wjeżdża mi przelew na konto, wjeżdża mi przelew, wjeżdża mi przelew. Oni mi mówią, że nie mogę tego Bitch, kurwa, słyszałem tego za wiele i nawet mi nie mów, że nie mogę nic, typie, bo bawię się świetnie, lecę sobie na tych bitach, ej, ej. Zawsze jest banger, banger, zawsze jest banger, banger, zawsze jest banger. No i dobra, mamy nagrany tak naprawdę numer. I co teraz robimy? Chcemy to zapisać, tak? Klikamy plik, renderuj. Wpisujemy sobie nazwę na przykład, nie wiem, freestyle tutorial. I tutaj wybieramy sobie, gdzie to mamy zapisać. Zapiszemy sobie to na pulpicie. Tutaj ustawiamy na extreme, czyli najwyższa jakość. I tutaj polecam w Wave'ie. No i co? I klikamy render one file. Więc jeżeli ktoś by miał jakieś pytania, jak, co, do czego, kiedy i po co, to proszę pisać w komentarzu, ja chętnie odpowiem. Jeżeli będziecie chcieli jakieś inne tematy, to też mogę nagrać o tym. To by było chyba na tyle. Tak, jeżeli spodobał Ci się materiał, jeżeli przydał Ci się materiał, to łapeczka w górę oczywiście. Bardzo będzie mi miło, subskrypcja, jeżeli jesteś nowy, a chcesz wesprzeć mój kanał, no to subskrypcja. I napisz w komentarzu, czy Ci pomogło, czy nie, czy masz jakieś pytania, czy masz jakieś problemy, czy zrobić materiał o czymś innym, na przykład z Reapera. Dzięki za oglądanie, łapeczka w górę, subskrypcja i do następnego. Siemanko.